Cześć. Jak sobie przypomnę, że jeszcze niedawno cieszyliśmy się, że po paru latach mamy swój klub w fazie grupowej pucharów, że rok temu w ogóle uznaliśmy eliminację za sztos, bo weszły do nich już dwa kluby, tak teraz ponownie przy dwóch klubach mam poczucie, że z naszą piłką ligową jesteśmy jednak w dupie. Pierwszy raz od paru lat widzę więcej powodów do pesymizmu niż do optymizmu. Stwierdziłem, że nagram ten odcinek, by pokazać ten paradoks. Jednocześnie zbliżać się do rankingowego top piętnaście i przesuwać swój sufit możliwości coraz niżej. Bo na moje oko coś takiego właśnie się dzieje i jak wszystkie niebezpieczeństwa warto to zauważyć wcześniej. Zapraszam na przemowę. Najpierw jednak słówko o naszym sponsorze. Jest nim Betclic, czyli bookmacher, u którego rejestrując konto z kodem GOLYT otrzymacie możliwość gry bez podatku. Szczegóły w opisie tego filmu, tylko zawsze pamiętajcie, że hazard wiąże się z ryzykiem, a promocje są tylko dla osób pełnoletnich. Grajcie odpowiedzialnie. A wracając do tematu, tak jeszcze troszkę tytułem wstępu. Nie możemy udawać, że wprowadzenie dwóch drużyn do fazy ligowej jest jakimkolwiek sukcesem polskiej piłki. Sukcesem by było, gdybyśmy od dwóch dopiero zaczynali liczenie i patrzyli, jak wchodzi ktoś jeszcze. Pięć lat temu w fazie grupowej pucharów grało łącznie osiemdziesiąt drużyn. Przez kilka ostatnich lat było to dziewięćdziesiąt sześć, a od obecnego sezonu sto osiem. O dwanaście więcej niż rok temu, o dwadzieścia osiem więcej niż tam jeszcze wcześniej. Sama obecność w Lidze Konferencji przy tylu dostępnych slotach nie jest tu już żadnym wielkim prestiżem, a głoszenie hello, my jesteśmy ekstraklasa i mamy swoje dwa kluby w pucharach, to po prostu jakieś hurra optymistyczne zakłamywanie rzeczywistości. Trzy drużyny w pucharach będą mieli Szwedzi i Cypryjczycy. Dwie, czyli tak jak my, Słoweńcy. Wszystkie te federacje są zdecydowanie pod nami w rankingu krajowym i właściwie tu postawię kropkę. Rozmawiałem w ostatnim czasie z kilkoma osobami z polskiej piłki, Samuelem Cardeniasem, Wojciechem Pertkiewiczem, Adrianem Siemieńcem czy Dawidem Baldą o tym, co tak naprawdę dławi nasz futbol w kontekście rywalizacji z Europą i co nie pozwala wejść mu wyżej. Efekt tych rozmów już opisałem, więc zapraszam na goal kropka pl, choć nie z wszystkimi tezami sam się zgadzam, bo na przykład uważam za skandal wysokość zarobków piłkarzy w Polsce przy tylu problemach finansowych i generalnym niedofinansowaniu naszego futbolu. A na przykład dyrektor Balda twierdzi, że na płacenie piłkarzom, no to on ma wciąż za mało, gdy to wcale nie jest geneza naszych problemów. Do tego dochodzi jeszcze rak w postaci klubów miejskich, które stanowią nieuczciwą konkurencję dla klubów prywatnych, ale to już jest temat na osobny odcinek, pewnie nawet dość długi, więc na razie to zostawię. Ale uważam, że i tak warto rzucić kilkoma hasłami z tych rozmów, niektórymi mniej, innymi bardziej oczywistymi, by nakreślić miejsce, w którym jesteśmy i dojść do przykrego wniosku. Sam fakt, że w tych warunkach bijemy się w ogóle o top piętnaście jest jakimś, nie wiem, absurdem, nie wiem, czy to jest dobre słowo, ale na pewno nie najgorsze.
To, że tak generalnie nie mamy w polskich klubach sensownych planów wieloletnich, że praca u podstaw leży, że wciąż jest za mało takich inwestycji w przyszłość, jak na przykład w Bodo Glimt, gdzie cztery lata temu kupowano niemal wyłącznie zawodników U dwadzieścia trzy, by raz ich zbudować i dwa, dać sobie szansę na ich mocne spieniężenie w niedalekiej przyszłości. Albo jak w Midtjylland w Danii, które mm, bardzo mocno penetruje rynek afrykański i na sprzedaży czarnoskórych zawodników, skrupulatnie oczywiście wyselekcjonowanych, zarobiono w ostatnich latach bodajże już ponad, uwaga, sześćdziesiąt milionów euro. To, że u nas nie ma takich jednolitych planów, które się ciągnie latami, pomimo burz, pomimo fal, to jest jedno i ma oczywiście ogromny wpływ na to, że my jesteśmy tu, a ligi, do których chcemy się porównywać, tam. Ale jest też druga rzecz. My naprawdę nie mamy kasy. Znaczy, tą, co mamy, w dużej mierze źle zarządzamy, ale pukamy sobie do tego top piętnaście, a tam kluby, które reprezentują dane ligi w pucharach, są w opór bogatsze od naszych. To było właściwie takim punktem wyjścia dla mnie, gdy zaczynałem się brać za ten tekst. Konkretnie wartość praw telewizyjnych w Polsce, która zahacza o dolne rejony top dziesięć w Europie. Oczywiście wewnątrz samej dziesiątki jest olbrzymia przepaść, bo u tych najlepszych kwoty idą w setki milionów euro. Natomiast my, patrząc na ranking krajowy, chcemy się porównywać z tymi, którzy tak pływają sobie w nim w okolicach piętnastego miejsca. Od wielu z tych krajów mamy droższe prawa telewizyjne, a przecież wiemy, jak ważną rolę w tworzeniu budżetów odgrywa właśnie ten czynnik. Zanim o kasie, jeszcze tylko o jednej narracji, której zwyczajnie nie lubię. Że u nas to wszędzie obcokrajowcy, a takie Bodo potrafi zbudować skład z dziewięciu Norwegów w jedenastce. Że Wiktoria Pilzno potrafiła wystawić kiedyś jedenastu Czechów w ważnym meczu pucharowym i w sumie, że do dziś przede wszystkim tymi Czechami gra. Często się mówi, u nich się da, a u nas nie. Że to z ich przykładu powinniśmy czerpać garściami. No w świecie idealnym pewnie tak, ale świat idealny nie istnieje. Świat jest niestety dla nas realny. Samuel Cardenas mówi mi, że gdyby miał taką moc sprawczą, kupowałby tylko Polaków, najlepiej młodych. Ale nie ma siły, bo nikt młodego Polaka nie chce sprzedać, a młody Polak, taki powiedzmy dwudziesto-dwudziestodwuletni, też woli iść do randomowego klubu na zachodzie, a nie do Rakowa czy nawet Legii. Zresztą widzimy to nawet w tym tygodniu, gdzie Zagłębie Lubin odrzuca dwa miliony euro oferty z Rakowa za Tomasza Pieńkę, a nawet gdyby przyjął, to sam Pieńko nie chce się ruszać, bo liczy na transfer na zachód. Wiecie, co nas jeszcze różni od klubów z lig z pogranicza top piętnaście? Wartość transferów. To dość prosty mechanizm. Jak bierzesz gościa za darmo, to szansa, że odpali, jest dużo mniejsza niż jak bierzesz gościa za przykładowe dwa i pół miliona euro, co w przypadkach lig, z którymi chcemy bić się o piętnastkę, jest totalnym standardem. Tu wracam do praw telewizyjnych i tego, że i tak robimy bieda transfery, podczas gdy nasi rywale robią poważne.
Wojciech Pertkiewicz, czyli prezes Jagiellonii, słusznie zauważa, że oni jako Jagiellonia dostali w transzach w trakcie poprzedniego sezonu i tuż po nim rekordowe circa trzydzieści dwa miliony złotych, podczas gdy zakładany budżet Jagi na obecny sezon to czterdzieści pięć milionów. No to jak z tego wydzielić dwa i pół miliona euro na transfer jakościowego zawodnika, jak to jest jedna czwarta całego budżetu i jedna trzecia rocznej kasy od Ekstraklasy? Dawida Baldę pytałem, wracając do tematu o te różnice polsko-czeskie, i mi mówi, że mechanizm w Czechach od lat wygląda mniej więcej tak. Wyróżniający się dwudziestolatek z klubów spoza trójki dostaje ofertę z tejże trójki i nawet nie chce myśleć, że mógłby już w tym wieku iść na zachód. Jego klub jest też dobrze pogodzony ze swoją rolą w łańcuchu pokarmowym i za niezłe pieniądze oraz procent następnej sprzedaży z chęcią przystępuje do negocjacji. Następnie ten piłkarz osiąga w Czechach swój pik w wieku jakichś dwudziestu czterech, dwudziestu pięciu lat i odchodzi wtedy właśnie na zachód za, za naprawdę dobrą kasę, a przykłady Součków, Cofalów, Chlosków i tego typu zawodników można mnożyć. W polskich warunkach jest to model nie do skopiowania z co najmniej kilku powodów, a pewnie i kilkunastu. Po pierwsze, lubimy się porównywać do Czechów i mówić, jak to możliwe, że u nich się da, a u nas nie. Poza tą pracą u podstaw, to właścicielami Sparty i Slavii są bilionerzy, do których żaden z polskich właścicieli klubów nie ma nawet podjazdu. Żeby porównać tak na, na prawdziwych liczbach. W Polsce właścicielem klubu, który najczęściej, najchętniej i najgłębiej sięgał w ostatnich latach do swojej kieszeni, by pchać w klub, był Michał Świerczewski. trzydzieste ósme miejsce na liście najbogatszych Polaków i majątek szacowany na jeden przecinek sześć miliarda złotych. Dużo, chciałbym tyle mieć, ale tymczasem właściciel Sparty, Daniel Kretiński, ma majątek szacowany na, uwaga, siedem i pół miliarda euro. Balda mi mówił, że Sparta jechała dziesięć lat na stracie, bo kilka milionów euro na minusie było dla tamtejszego właściciela po prostu do zaakceptowania, byle tylko zbudować sportową markę. No i Sparta właśnie wylądowała w Lidze Mistrzów. Kolejny powód. Mówiłem o pogodzeniu czeskich klubów z niższych miejsc ze swoją rolą. To jest możliwe tylko w przypadku, gdy mamy do czynienia z ligą dwóch prędkości. W Czechach każdy doskonale zdaje sobie sprawę, że pierwsza trójka jest zabetonowana na amen i czy sprzedasz im piłkarza, czy nie sprzedasz, to do tej trójki i tak się nie wbijesz. W Polsce, gdzie jeszcze czasem dochodzą kluby miejskie, którym miasto po prostu dosypie w razie potrzeby, więc nie mają parcia na sprzedawanie, bo nie zależy od tego ich przetrwanie, mistrzem może być dosłownie każdy. Wystarczy jakiś splot dobrych okoliczności i nie ma przeszkód, by o tytuł biły się kluby z miejsc czternaście i piętnaście z poprzedniego sezonu. Dopiero przecież to przerabialiśmy. Albo w Górniku Zabrze nie było prezesa i dyrektora sportowego, a piłkarze nie dostawali pieniędzy. I co? I Górnik otarł się o puchary, bo miał na wiosnę ładną serię zwycięstw. Nie wiem, czy kiedyś w Polsce powstanie Liga Dwóch Prędkości z pełnego zdarzenia, ale wiem, że jeśli nie, to tego rynku wewnętrznego po prostu nie odbetonujemy, a gadanie, że u nas powinno być jak w Czechach, będzie takim gadaniem dla gadania.
Swoją drogą fakt, że słabsze kluby zaakceptowały swoją rolę w łańcuchu pokarmowym, właśnie przynosi im korzyści. W przyszłym sezonie trzy czeskie kluby będą mieć z automatu kwalifikacje do europejskich pucharów, a dwa dodatkowe będą o nią walczyć w eliminacjach, z czego jeden będzie mógł przegrać jeden dwumecz, bo zacznie grę w eliminacjach do Ligi Europy. To spowoduje, że czeska liga w jeszcze większym stopniu zostanie dofinansowana pieniędzmi z UEFA. Dziś mówimy, że dla Legii te pieniądze za Ligę Konferencji są kluczowe do przetrwania na jako takim poziomie, a w Czechach już nie trzeba będzie być w top trzy, by mieć tę kasę właściwie pewną. Kluby z góry w dłuższej perspektywie czasu pracują w Europie na kluby z dołu, a kluby z dołu ten mechanizm doskonale rozumieją. Balda mówi też tak, zacytuję tak mniej więcej. My w Polsce wciąż liczymy na to, że sprowadzając piłkarzy za darmo może uda się awansować do Ligi Mistrzów. I dodaje, że sorry, ale nie oszukujmy się, bo prawdopodobieństwo takiego scenariusza jest bardzo niskie. Puchary pokazują doskonale, że jakość po prostu kosztuje, a bez dużej jakości jesteś w stanie przepchnąć jeden czy drugi mecz z serduchem, ale długoterminowo no, nie będzie to działać. My jesteśmy w stanie stworzyć z darmowych zawodników w miarę dobry zespół, to dalej są słowa Baldy, ale nie jesteśmy w stanie sprowadzić takiej jakości, która na europejskim poziomie się wyróżni. I że darmowy piłkarz praktycznie zawsze ma jakiś defekt, a nawet jak nie ma, to nigdy nie jest intensywny i techniczny jednocześnie. Taki zawodnik, do tego robiący liczby, zawsze kosztuje przynajmniej tych kilka milionów euro. Inni takich mają, nas w Polsce nikogo na to nie stać. Jak oglądaliśmy Ajax na tle Jagiellonii, to widzieliśmy i technikę, i taką intensywność, że gdyby podpiąć Ajax do generatorów prądu w Białymstoku, to Jaga miałaby stadion oświetlony na miesiąc. Dlatego jesteśmy w stanie robić ranking, jeśli nasze drużyny będą grać na poziomie swoich możliwości, czasem szczęśliwie go przebijając, a czasem pomagając sobie losowaniem. Tyle, że trzeba jasno powiedzieć sobie, że nic nie wskazuje na to, by w wielu najbliższych latach te możliwości kończyły się gdzieś indziej niż na etapie, powiedzmy, załapania się do pucharów na jesień, najczęściej do Ligi Konferencji, urwania tam paru punktów i wyjściem z fazy ligowej, bo to akurat przy obecnej formule pucharów nie jest jakimś mission impossible. Stąd nasze miejsce na granicy piętnastki, bo te szanse po prostu przez ostatnie lata wykorzystujemy. Z wyjątkami oczywiście, jak wpadka Lecha rok temu, dociskamy do ściany, ale dalej jest, no właśnie, dalej jest ściana, którą przy jakichś korzystnych okolicznościach czasem pokonamy, a najczęściej nie. Ale jesteśmy blisko top piętnaście i choćby po to nam ta piętnastka, by pieniędzy płynących w tym wypadku od UEFA było w polskiej piłce więcej. Póki nie będzie więcej, to nie będzie innych transferów niż bieda transfery. Co oczywiście nie oznacza, że jak się one pojawią, to zastąpimy bieda transfery jakościowymi, bo tu jeszcze musi wjechać odpowiednie zarządzanie, w którym też, umówmy się, mamy deficyty. Weźmy przykład. Wszyscy w Polsce chcą kupować za darmo, ale jednocześnie są gotowi płacić naprawdę wysokie pieniądze w kontraktach.
Legia na kontrakty wydaje o trzydzieści milionów złotych więcej niż Bodo Glimt, Lech o dwadzieścia, a później pytanie, skąd brać kasę na jakościowe zakupy. A jeśli nie będzie jakościowych zakupów za dwa, trzy, cztery miliony euro, to po prostu będziemy sobie dryfować w tej naszej kochanej średniości. Oczywiście to tylko jeden z powodów, dlaczego polski zespół nie ma większych szans z czołowym zespołem lig dziesięć piętnaście. I szczerze mówiąc, tak realistycznie, to będzie nasza rola na najbliższe lata. Dryfowanie. Patrzę na aktualne pogranicze top piętnaście i nie top piętnaście i widzę, że w tych dolnych rejonach piętnastki są wyłącznie ligi, których czołowe drużyny stać na wielomilionowe transfery. W Austrii robi je już nie tylko Red Bull, bo w tym okienku Sturm Graz kupił jakiegoś napadziora z rezerw Arsenalu za pięć milionów euro. Łącznie wydał osiem. Idziemy dalej. Szwajcaria. Wpisałem sobie rekordowe transfery Young Boys w Transfermarkcie i wyszło, że dopiero rekordowy transfer numer czternaście był wart mniej niż dwa miliony euro. My w całej Ekstraklasie nie mamy takiego rekordu, co u nich w jednym klubie jest gość z początku drugiej dziesiątki. Bodo z Norwegii uciekło nam i finansowo, i jakościowo. W Danii Kopenhaga w jednym okienku tak w standardzie wydaje dwanaście trzynaście milionów, a przecież Midtjylland też operuje wielkimi kwotami, za buksę dopiero co dali cztery bańki. W Grecji Olympiakos bierze Weldę z Lecha za kolejne cztery miliony euro, a do tego trzech innych zawodników powyżej dwóch milionów, a tak w ogóle to gdzie my, a gdzie Olympiakos? Mówię wyłącznie o ligach z okolic top piętnaście, z wyłączeniem Izraela, który też robił wyższe transfery od nas, póki sytuacja polityczna była tam w miarę stabilna. Choć i teraz Maccabi potrafi z wewnętrznego rynku kupić gościa za dwa miliony euro, no ale to już wyjątek z przyczyn, o których mówię. Generalnie przykłady można mnożyć, a mówię o nich dlatego, żeby zdać sobie sprawę, że sam fakt, że my się bijemy o piętnastkę z naszym panie, daj mi twojego napastnika za darmożkę, to jest jakiś błąd w Matrixie. Będzie jeszcze większy, jak tę piętnastkę wywalczymy, czego absolutnie nie można wykluczyć. Albo inaczej, to nie jest błąd w Matrixie, tylko najwidoczniej konstrukcja zasad rankingowych, które dają nadzieję takim właśnie jak nam, bo punkty w Lidze Konferencji ważą dokładnie tyle samo, co w Lidze Mistrzów czy Lidze Europy, oczywiście wyłączając bonusy. Jest też kolejna strona medalu. Kiedy sami możemy sobie pomóc, to oczywiście co? Sobie nie pomagamy. Ja rozumiem bezpieczne zarządzanie kapitałem, czyli to, o czym opowiadał mi Wojciech Pertkiewicz. Jagiellonia dopiero co wyszła z długów i nie chce teraz na prawo i lewo szastać hajsem, by znów się w te długi wpędzić. Ja to naprawdę rozumiem. Jaga musi wydawać zero euro na transfery, Śląsk musi wydawać zero euro na transfery, bo kabza jest pusta, swoją drogą przez własne błędy, a nie jakiś parszywy los spadający z nieba. Ale czasem, w przypadku choćby Legii czy Lecha, jest potencjał na zrobienie czegoś więcej i zaczyna się kombinowanie, że kurczę, Excel nade wszystko. I patrzenie na tego Excela jest często wbrew logice, biorąc pod uwagę, jak niewiele w przypadku posiadania dużego potencjału trzeba do zdobycia Mistrzostwa Polski, a przy obecnej formule Mistrzostwo Polski wiąże się po prostu z grą w pucharach na jesień.
Oczywiście teraz coś tam wydaje, ale przecież dopiero co po sprzedaży dwóch ważnych ogniw zimą i zapewnieniu sobie kilkunastu milionów euro kapiących w ratach w najbliższej przyszłości, odpuściła jakiekolwiek ruchy transferowe przed rundą wiosenną, a dyrektor sportowy w przypływie zaskakującej szczerości mówił, że mając przed sobą dwumecz z Molde i znaczącą stratę punktową do lidera, wzmacnianie się byłoby zbyt dużym ryzykiem finansowym. Później się okazuje, że Legia przegrywa ligę o marne cztery punkty, a nie wygrała nawet połowy meczów wiosną, więc wygrywając zaledwie dwa więcej miałaby mistrza. Nie kupiła nikogo za Slisza i Muciego, wiedząc doskonale, że i tak prędzej czy później będzie musiała się wzmocnić. No to wybrała później. Gdzieś latała swego czasu wypowiedź Jacka Zielińskiego, że była gotowa lista piłkarzy za Slisza czy Muciego, ale jak przyszło do negocjacji, to okazało się, że są to piłkarze poza zasięgiem. No to ile warta jest taka lista? Nie wiem, ja się nie znam, ale ja nie jestem dyrektorem sportowym, ale na takiej liście to chciałbym mieć gości, których po prostu mam jednak w zasięgu. Nie sprowadzono zatem nikogo wartościowego, a wiosną Legia wygrała siedem z piętnastu meczów, więc była przestrzeń na te dwa dodatkowe zwycięstwa, które dałyby jej Mistrzostwo Polski. Zatem można śmiało zadać pytanie, czy patrząc na to, ile zarabia mistrz Polski, jak śmieszną ma ścieżkę w eliminacjach pucharów oraz że na drodze do Ligi Mistrzów może trafić na kluby, które przy jakiejś tam dawce szczęścia są w zasięgu, a nie żadne Barcelony, no to czy większym ryzykiem jest sprowadzenie dobrych piłkarzy w zastępstwie za innych dobrych, gdy masz do dyspozycji pieniądze za transfery wychodzące, czy jednak machnięcie ręką w trosce o Excela, który oczywiście jest ważny, ale robiąc z niego priorytet numer jeden, dwa i trzy, zabijamy sferę sportową, która, z przyczyn, o których mówiłem, pomaga też sferze finansowej. Ja wiem, że to są mega banały, to co mówię, że to nie jest nic odkrywczego, ale może właśnie trzeba jej mówić, żeby kluby z największym potencjałem w Polsce ogarnęły, że tak łatwo o kasę i punkty w Europie to nie było jeszcze nigdy. To samo można przecież mówić o Lechu. Pamiętam, jak w tym sezonie, co udało się awansować do ćwierćfinału Ligi Konferencji i kasować na tym no całkiem duże siano w skali naszej ligi, zacząłem podpytywać, co w Lechu zrobią z tymi bodajże coś koło czterdziestoma milionami złotych wpływu z UEFA. I miałem odpowiedź, że na wzmocnienia to nie, że ważniejsze jest zrobienie sobie górki finansowej, bo spodziewane są trudne czasy. No to są trudne czasy, tyle że sportowo, bo po awansie do ćwierćfinału Ligi Konferencji zaciągnęliście hamulec ręczny, zamiast pozwolić się tej maszynie rozpędzić, jak to robią czołowe kluby z lig dziesięć piętnaście. Po tamtym ćwierćfinale Lech rozegrał cztery mecze w pucharach, najpierw odpadając w eliminacjach, a później w ogóle do nich nie wchodząc z ligi, gdzie mistrzostwo może zdobyć klub z potencjałem Jagiellonii Białystok. Przy całym szacunku oczywiście do tego dokonania, ale gdzie możliwości Jagi, a gdzie Lecha i Legii?
To wszystko mnie strasznie irytuje, włącznie z jakimś samozadowoleniem, że ło, mamy dwa kluby w pucharach. Z planu minimum robimy plan maksimum. No ale fakty są takie, że teraz o punkty będziemy bić się siłą dwóch drużyn i po eliminacjach startujemy z pułapu trzy przecinek trzysta siedemdziesiąt pięć punktów i aby myśleć o piętnastce w perspektywie dwóch lat, musimy za cel postawić sobie przynajmniej sześć i pół punktu za sezon. Abyśmy dobili do tej granicy, Legia i Jagiellonia muszą łącznie wygrać pięć meczów i trzy zremisować, albo sześć wygrać i jeden zremisować. Nie jest to niemożliwe, ale sezon flop też wciąż jest zagrożeniem. Bijmy się o tą piętnastkę, bo skoro pojawia się na nią szansa, a ta szansa otwiera inne szanse, na przykład finansowe, najpierw dla czołowych zespołów, w dłuższej perspektywie dla całej ligi, bo więcej kasy na górze, to większa możliwość, by kasa skapywała w dół. Próbujmy zatem to robić. Wbrew temu, że nasze czołowe kluby na dziś zupełnie nie pasują do czołowych klubów ze Szwajcarii, Austrii, Danii czy Norwegii, nie mówiąc nawet już o Czechach, którzy w dużej mierze dzięki majątkom swoich właścicieli, ale nie tylko, są w innej piłkarskiej rzeczywistości. Samo wejście do piętnastki z sufitu naszych możliwości nie przesunie, ale da szansę, by w organiczny sposób robić to w przyszłości. I tyle na dziś, choć na naszym YouTubie propozycji nie brakuje. Są tetrycy omawiający naszą drogę w pucharach oraz finansowanie Wisły Płock przez miasto. Chyba nie trzeba bardziej zachęcać. Jest tętno piłki, czyli powiem nieskromnie, naprawdę super rozmowa z Mateuszem Dróżdżem albo świeża dyskusja o sędziowaniu w Polsce. Niedługo wpadną też jakieś reportaże, więc po prostu warto. Do zobaczenia.